Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich miłośników męskich perfum, którzy prosili o film o niemęczących, nieirytujących perfumach, męskich perfumach na lato. Zrobiłam damską wersję takiego filmu, a teraz na Waszą prośbę będą perfumy męskie. Jest ich tu blisko 20, natomiast nie wiem, czy zaprezentuję wszystkie, ponieważ film będzie dość długi, będę trochę improwizować. Kolejność też będzie właściwie trochę przypadkowa, polegająca na tym, że będę omawiała kolejno znajdujące się w tym stojaczku od Inubi perfumy, a potem w stojaczku, który mam kilkanaście od Żołniela, czyli zaczynamy od Inubi. Kochani, po kolei. Bardzo ciekawy i ważny produkt. Pachnie świetnie. Bloterki nasączałam dwa razy wczoraj wieczorem, bo już planowałam zrobić ten film, ale jakoś się nie udało. Potem dzisiaj w południe i ciągle świetnie pachnie. Rześki, przyjemny, absolutnie przyjemny zapach. A nazywa się Happy, Clinique Happy. Moim zdaniem obowiązkowa pozycja, jeśli chodzi o perfumy letnie. Jeśli rozważacie zakup letnich perfum, takich naprawdę poprawiających samopoczucie, tutaj materiały reklamowe nie kłamały, to polecam ten produkt. No to nie są perfumy z tych, powiedzmy, ze średniej półki, one są troszeczkę droższe, ale są naprawdę bardzo, bardzo przyjemne. Zaglądam na bloterek jeszcze raz i powiem Wam, że na lato pachną lepiej nawet od damskiej wersji tych perfum. Drugi produkt też pachnie super. Przypomina perfumy, o których Wam kiedyś mówiłam przy okazji filmu o męskich perfumach w granatowych flakonach. Był taki film i tam pokazywałam Wam produkt Aquaman marki Rochas z takim żalem, że już ich nie ma. A te pachną podobnie, oczywiście w nucie głowy trochę inaczej, ale już pokażę flakon. Też jest bardzo długo na rynku. Nature od Rochasa, przepraszam, od Yves Rochera. Bardzo się cieszę i byłam bardzo pozytywnie zaskoczona, że ciągle są w sprzedaży te perfumy i one tak właśnie później pachną. Jak Aquaman, chociaż skład mają inny, już Wam mówię jaki. Bluszcz, mięta, ogórek i cytryny. Tak wskazują ludzie, którzy głosują na takim portalu zapachowym, na portalu Fragrantica. I może jeszcze kilka słów o Clinique Happy, co tam było. Mandarynka, ona chyba nadaje ten taki bardzo, bardzo ciekawy charakter perfumom. Limonka, ozon. I teraz będzie trzeci z kolei.
No, tu już mamy gorycz. Tutaj niechętnie pokazuję te perfumy, ale może ktoś ma w domu, może ich było dużo, bo nie wiem, czy są dostępne w sprzedaży. Paco Rabanne. Paco Rabanne to jest świetny producent perfum, jak zapewne wiecie. Skrytykowałam One Million, bo to nie są perfumy na lato, ale te są doskonałe. To jest wersja O, czyli woda. Perfum bardzo starych, które zapoczątkowały rodziny Fougère. I tu są takie nuty gorzkie. Paco Rabanne O. I już Wam mówię, co jest w składzie. Bergamota, bazylia. Tu jeszcze jest wskazywana lawenda oczywiście, mus cedrowy, piżmo. Bardzo ciekawy zapach, właśnie taki niebanalny, niesłodki. Umiarkowanie wyrazisty, umiarkowanie drażniący, bo mnie w perfumach męskich przeszkadza za dużo tych szorstkich nut, które na przykład występowały w perfumach Fougère. A teraz Wam pokażę znowu produkt taki niezbyt drogi, ciągle jeszcze dostępny w sprzedaży. Omawiałam perfumy Puma jako świetne, I'm Going, Puma I'm Going jako wersję damską w poprzednim filmiku o nieinwazyjnych. I jeszcze lepszy jest męski odpowiednik. Nie wiem, czy tu coś widać. Puma I'm Going. One ciągle są do kupienia za kilkadziesiąt złotych, więc może warto rozważyć zakup, dlatego że one mają bardzo ciekawy skład. Nie są to perfumy drażniące i męczące. Można je nazwać czymś w rodzaju kompocika dla mężczyzn, bo tu są nuty takie jak ananas, ale już nie będę wymyślała, tylko Wam powiem Puma dokładnie. Karmel, czyli karmel, który w ogóle nie jest słodki. Tangerynka, jabłko i ananas. Bardzo ciekawe nuty. Jeśli ktoś zna te perfumy, no i na przykład używał je długo, nie tak jak ja okazjonalnie na bloterku, niech podzieli się wrażeniami, jak się zachowują o innych porach roku, bo jestem ciekawa. I kolejny produkt, który najprawdopodobniej jest flankerem trudno dostępnym, ale ma ciekawe nuty, jeszcze jest pod kolor mojej bluzeczki. Baldessarini Del Mar. Wersja karaibska, można powiedzieć. Jeśli ktoś ma, to naprawdę to był dobry wybór. Już mówię, co tam w środku jest. Czyżbym sobie nie zapisała? Jest. Czarna porzeczka, pieprz, cedr, szałwia i kardamon. Bardzo lubię, kiedy w perfumach męskich jest kardamon, bo one nadają tym perfumom taką właśnie, dodają klasy po prostu. I ostatni z tego stojaczka od Inubi. Bardzo ważny zapach, bardzo ważna marka. Odkładam na bok. Nuty gorzkie, nuty świeże, nuty męskie, idealnie zbalansowane. Bvlgari Aqua. Taki niesamowity flakon.
Koło, lekko spłaszczone, z takim niesamowitym rozwiązaniem tutaj. Tu się naciska i z tego wylatują perfumy. Jest! Niesamowite perfumy. No, jeszcze sobie je naniosę tutaj. Świetne na lato. Ogólnie polecam Waszej uwadze markę Bvlgari. Jak tylko znajdziecie jakiekolwiek perfumy z tej marki, myślę, że będziecie zadowoleni. Szczególnie męskie. Z damskimi troszeczkę przedobrzyli moim zdaniem. Niektóre mają doskonałe, a niektóre są zbyt trudne w odbiorze, ale to też dobrze o firmie świadczy, że szukają nowych dróg. I jeszcze chcę Wam przy okazji Bulgariego pokazać moim zdaniem najważniejsze perfumy męskie od Bulgariego. Bvlgari Pour Homme. W tym flakoniku albo w podobnym flakoniku do tego, który zrobił Thierry Baszmakow, genialny twórca flakonów, mają kilka perfum, więc ja w opisie filmu jednak dam listę perfum, chociaż robię to niechętnie, bo zawsze mi się wydaje, że nie będziecie oglądać. Nanoszę w takim razie, może na otwartą rękę, jak w ostatnim filmie, nanoszę sobie te perfumy. Moim zdaniem to jest zielona herbata, ale w męskim wydaniu. Tu nie jest wprawdzie w składzie wskazane, że to jest zielona herbata, ale tak mi to pachnie. A twórcą perfum jest Jacques Cavallier, człowiek, który zrobił kilka legendarnych produktów. Może kiedyś powinnam o nim zrobić osobny film. I teraz, kochani, 12 perfum. Zaczynamy. Neroli Portofino. Mam już teraz próbeczki. Teraz będzie kilka nowości. Czasami ludzie narzekają na ceny perfum Toma Forda. No ja też narzekam, nie powiem. Ja słyszałam taką opinię, a czemu to tyle kosztuje, jak to jest woda kolońska? Bo to jest woda kolońska, ale pachnie niesamowicie. Produkt jest trwały, czyli widać, że Tom Ford jednak nie oszczędza na składnikach. Neroli Portofino, kwiat pomarańczy, bo to Neroli musi być. Co mamy w składzie? Cytryna, pomarańcza, jaśmin. Czyli woda kolońska, ale z takimi nutami wyrazistymi. To jest jakby kolejna próba dorzucenia do męskich perfum kwiatu pomarańczy. No nie wiem, jak jest wasze zdanie. Zwykle to wychodziły trudne perfumy z tego, natomiast te są świetne. Może jeszcze raz je powącham. No jak one w upale? No nie, świeżutkie i bardzo, bardzo, bardzo rześkie. Po prostu rześkie, chociaż z czymś takim perfumowym. A teraz od Cartiera. Nowość też próbeczka. Tak wyglądał flakon. Roadster. Tak chyba się wymawia tą nazwę. Bardzo ciekawe perfumy. Cartier zawsze potrafi zrobić przynajmniej raz na kilka lat coś niebanalnego. Tak jak od czasu Declaration po prostu potrafią wyczuć ducha czasu. To na pewno jest zapach, który trochę wyprzedza inne produkty na rynku. W składzie ma miętę, mech dębowy, wanilia, paczula. Moim zdaniem to są bardzo ważne perfumy. Nawet jak się nie utrzymają na rynku, ludzie będą kiedyś ich szukać. Nie mam wątpliwości. John Varvatos. Nie wiem, czy dobrze wymawiam. Tak. Kiedyś powiedziałam, że to... Już pokazuję flakon, miniaturkę. Kiedyś powiedziałam, bo zostałam zapytana, John Varvatos Artisan Aqua. Jak pachną? Przypominają w pierwszej chwili Eau de Campagne Sisleya, ale potem jednak uzyskują własny charakter, osobowość. Jeśli się chcecie przekonać, jak pachnie ta osobowość, to po prostu możecie się zaopatrzyć w próbkę. I następna, moim zdaniem, ważna kreacja. Ciekawe, czy zostanie z nami na dłużej. Gucci by Gucci. Dlaczego ważna? Jest określany jako woody szypr, czy szypr woody. Perfumy szyprowe nigdy nie są perfumami banalnymi i zawsze mają stałe grono wiernych fanów i myślę, że one gdzieś zostaną w pamięci olfaktorycznej użytkowników perfum. W przeciwieństwie do damskiej wersji tych perfum, która taka była dość jednowymiarowa. Ale może się mylę, nie wiem, jakie jest wasze zdanie. I co tu mamy? Gucci by Gucci. Tytoń, cyprys, fiołek, paczula. No ciekawa, ciekawa kompozycja. I teraz myślę, że Was zaskoczę. Zaszokuję, no ale mamy sezon ogórkowy, jak wspomniałam w innym filmie, trzeba trochę Was poszokować, więc teraz będzie szok. Teraz będą perfumy marki A. Avon Pro Sport. To nie są perfumy, które się wpisują w jakiś trend, nie naśladują niczego. Przede wszystkim też jest to woda po goleniu. Jest to woda dość wyrazista, ale nie ma jakiejś charakterystycznej nuty, które teraz gdzieś tam dominują. Tak na przykład pojawia się, powiedzmy, jakiś klon Le Mala, czego bardzo nie lubię. To tak te perfumy są takie dość klasyczne. No niestety zniknęły z rynku, ale pokazuję je dlatego, że na pewno bardzo dużo osób je zna, więc naprawdę bez kompleksów świetna woda. Była nawet woda Pro Ice i oni ją sprzedawali w formie jakiejś, w jakiejś takiej bardzo niskiej cenie, więc sobie kupiłam do domu, ale już została poniszczona przez użytkownika, bo się okazało, że mam w domu użytkownika tej wody, młodą osobę, która mówi, że bardzo dobre perfumy. I też nie naśladują żaden z nowych trendów, modnych trendów, więc po prostu te wody po goleniu były niezłe. I uważam, że to jest bardzo dobra metoda, żeby wody do golenia używać na przykład z czegoś naprawdę normalnej półki, nie szalonej. Perfumy z kolei można tu już zaszaleć, kupić sobie coś droższego, ale wtedy one muszą mieć taki dość neutralny, klasyczny akord. I te takie są.
Przy czym Pro Sport jest bardziej wyraziste, ale absolutnie ponadczasowe. I teraz dwa ważne zapachy mam je z próbek. Weszłam w ich posiadanie przez przypadek, po prostu robiłam zakupy próbkowe i znalazłam próbkę za 3 zł, bo wszystkie były po 7. Zastanowiłam się, a co to takiego? I dla okrągłego rachunku dorzuciłam jeszcze te. Caron, bardzo zacny dom perfumeryjny. Myślę, że bardzo wielu producentów perfum od nich brało pełnymi garściami, kiedy robili swoje perfumy. I to są perfumy dla mnie po prostu. Chociaż męskie. Nazwa wskazuje dla mężczyzny Carona. Być może to jest dla kogoś, kto się czuje mężczyzną. Nie wiem, co powiedzieć o tym, ale to są perfumy lawendowo-waniliowe. Być może ta lawenda. Kiedy wąchałam te perfumy pierwszy raz, uważałam, że są staroświeckie. A tu gdzieś będzie flakon. Bo ten flakon główny, bo one nawiązują do głównego produktu marki, ale niestety tu nie mam flakonu, który jest z lat 30., czyli naprawdę klasyk i panowie to używają, czyli to połączenie lawendy z wanilią dało efekt taki, że nie są to ani perfumy damskie, to nie są perfumy męskie, to są po prostu perfumy, w którym ja wyczuwam zapach mydła lawendowego i lawendowego rękodzieła. Czyli to jest absolutnie uniseksowy zapach dla każdego. Ktoś, kto używał tych perfum, niech się podzieli ze mną wrażeniem, jak się je nosi, jak one się zachowują, jak mówią, jak reagują ludzie, bo jedna z pań, która komentuje u mnie tutaj na YouTubie, powiedziała, że to są ulubione perfumy Toma Forda. Więc nie dziwię się, że Tom Ford jednak poszedł w perfumy i dobrze mu to idzie. No bo się wychował na dobrych perfumach. Mama używała opium, o czym mówił w jednym z wywiadów, a te pewnie używał ktoś z męskich członków rodziny. No świetne. I tak ta wersja Millesime, która wydawała mi się wersją limitowaną, a widzę, że na stronach Carona ciągle jest dostępna. Jak i ta wersja z lat 30., domyślam się, że ta jest uwspółcześniona ze względu na te wszystkie wymogi unijne odnośnie składu perfum. One są bardzo podobne i pachną podobnie. Takie jest moje wrażenie po tych testach papierkowych. Absolutnie świetne perfumy. I taka trochę refleksja smutno, lekko smutna, lekko budująca, że poznawanie perfum to jest przygoda na całe życie. Poznałam już tyle, tyle perfum, a jak mogłam takie przegapić? No szkoda, nie mamy w Polsce bardzo wielu zacnych marek, nie są dostępne, więc korzystam głównie z tego, co jest w Polsce. Jeszcze przetestowałam dla Was 212 Caroliny Herrery, ponieważ mam miniaturkę, ale nic nie potrafię o tych perfumach powiedzieć. Może poza tym, że miniaturki szybko się starzeją. <laughs> To jest jedyna lekcja z dzisiejszego testowania.
Czasami pytacie o to, ile perfumy mogą stać, czy się starzeją, więc miniaturki bez atomizera starzeją się szybko. Szybciej niż próbki. Dziwne. Odkładam w takim razie na boki. Zostały mi trzy produkty. Już będę kończyć. Declaration Cartiera. Ten klasyczny, no to jest zapach absolutnie ważny. Jakieś rekordowe zyski ze sprzedaży miał Cartier z tych perfum, bo zapewne pamiętacie, oni przez długi czas robili takie staroświeckie perfumy i właśnie tym Declaration otworzyli nowy rozdział w dziejach firmy, no i poszli naprawdę za ciosem. Świetne perfumy, moim zdaniem drewno. Różne odcienie drewna plus nawet drewno żarzące się, czyli jakby trochę grill. Ale trochę, to wszystko jest tak ładnie zaplecione. Już Wam podaję skład. Kardamon, cytrusy, kminek, brzoza. A zapomniałam podać skład dokładnie. Carona. Lawenda, wanilia, piżmo. I to wszystko. Wersja Millesime, lawenda, wanilia, piżmo plus jeszcze ambra. I przedostatni Voyager od Patou. Klasyczny, bezpieczny fougère tak zwany. One były strasznie modnie w latach 80., właściwie pewnie już niedostępny, ale często pokazują go ludzie na Instagramie, jeszcze w jakiejś takiej wersji we flakoniku, w statku nawet widziałam ostatnio jakiś taki ciekawy, więc może akurat jest ktoś, kto w domu te perfumy ma. I ostatni. Nie wiem dlaczego tak się złożyło. Słuchajcie, imbir. Chcę Wam zwrócić uwagę na perfumy imbirowe, ponieważ imbir nadaje perfumom rzeźkość. Ja kiedyś chciałam dla Was zrobić film o perfumach męskich na zimę i podzieliłam je sobie na słodkawe cynamonowe, na pikantne spicy i na imbirowe. I na tych imbirowych poległam, bo zrobiłam sobie zbiór tych perfum do omówienia i one wszystkie mi źle pachniały zimą i musiały źle pachnieć, bo imbir, choć używany do rozgrzewania jako taki antybiotyk naturalny w perfumach, daje efekt chłodny. Ja Wam pokażę produkt, który być może nie jest tak łatwo dostępny, ale szukajcie imbiru w perfumach po prostu. To jest Carolina Herrera Refreshing Ginger. Tak bym to przeczytała po swojemu, z moim akcentem. Moim zdaniem idealny na lato właśnie, nuty imbiru. I to by było na tyle. Wyszedł nam bardzo długi film, 17 minut i pół. Dziękuję Wam za uwagę. Jeśli macie swoje typy perfum letnich, męskich, sprawdzonych, które nie męczą, to po prostu dopiszcie je tu w komentarzu, na pewno inni skorzystają, chociaż zwrócą uwagę na te perfumy. Dziękuję za uwagę, wszystkiego pachnącego, pa pa.